I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek, po mojej lewej stronie jest Michał i w dzisiejszym odcinku reagujemy na piosenkę Wersow Nie wypada. Tak, dobrze. Eee, to chyba tyle, nie?
No tak.
Już druga reakcja w ciągu tego dnia. Eee, I mamy pewny specjal dwudziestego czwartego grudnia. Z, eee, jak, wy, jak my to nagrywamy, to jest piętnastego grudnia. Eee, a ten film pewnie będzie...
Do siedemnastego chyba.
Nie wiem. On, on w ogóle powstał na spontanie, więc nie wiem, którego będzie. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, to sam co jest na ekranie, tam na dole. I zapraszam do oglądania.
Chowam przed sobą cały strach. Za szybą manekin obok ja. Chcieliby ubrać tak pod siebie,
Cześć.
Tak, było.
poprawić mi usta, wolno mniejsze. A kiedy wyjdę z mody, to od nowa napiszą, napiszą przecież. Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele, nie wypada, nie wypada. Dresy za wielkie pod oczami, masz cienie, nie wypada, nie wypada.
Dobrze dźwignąłem.
Jaka to jaka mam być? Nie wypada. Nie słuchaj już dalej zbędnych rad. Wiem, że ci ciężko, ale zapomnij jutro jak. Chcieli cię ubrać tak pod siebie, poprawić ci usta wolą
Co? Coś cię śmieszy? Coś. Nie wiem, coś cię śmieszy? Co cię śmieszy?
Można.
No mów, co cię śmieszy?
Może dalej.
No okej.
mniejsze. A kiedy wyjdziesz z mody, to od nowa napiszą, napiszą przecież.
No nie wiem, sam się śmieję.
Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele, nie wypada, nie wypada.
To wypada.
Dresy za wielkie pod oczami, masz cienie, nie wypada, nie wypada.
Nie wypada.
Nie
Nie widać. O! Tak szybko koniec.
Dobra. E, oceniaj teledysk. My się nie śmiejemy z tej piosenki. A my to po prostu się sobie przypomnieliśmy coś.
No.
Oceniaj teledysk. Serio, serio. Mówię.
Teledysk. No to dziewięć i pół. Czy większe dziewięć i pół. Czy tak dajmy, no dziewięć.
dziewięć i pół, tak?
Tak.
Ja na tym daję dziewiątkę. Eee, teraz beat i cała piosenka. Pierwszy beat.
Beat. O, dziesięć na dziesięć.
Twój klimat?
Trzy, trzy, no, nie.
Okej. No ale daję dziesiątkę, już nie ma zmiany. Eee, nie, to nie jest mój klimat, ale daję mocną osiem i pół.
To ogólnie to nie jest mój klimat, ale no.
Teraz dajesz y, całą piosenkę, nie?
Czyli dałem. To dziesięć wychodzi mi.
No, czyli dziesiątkę dajesz.
Niestety, no.
No, a ja daję całą piosenkę, czy ja, na całą piosenkę ile mi wchodzi? Ile ja dałem? Dziewiątkę pierdałem, potem osiem i pół.
Tak.
Więc mi wychodzi albo ósemka, albo dziewiątka, więc daję dziewiątkę. To by było na wszystko w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ee, lajka. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.